Cześć, tu Marek i Rośliny. Niestety przyszła już taka poważna jesień, a wraz z nią zazwyczaj dla nas obniżenie nastroju, ale niestety dla naszych roślin jest gorzej. One zwykle wchodzą w okres spoczynku albo przynajmniej częściowo spowalniają wzrost, a czasami gubią liście i generalnie robią się takie smutne. Ale mam na to radę. Dostałem właśnie paczkę od Verticany, w której mam nowe rozwiązanie na nasze roślinne jesienne problemy. Zapraszam na odcinek. Mam nadzieję, że wiecie, co to jest Verticana, bo nagrywałem na ten temat już dwa odcinki w zeszłym roku, tak naprawdę na początku zeszłego roku, w styczniu, lutym 2022 nagrywałem odcinki o systemie Verticana, tyle że wtedy był to ten system szynowy, czyli taki, który ma szynę na suficie i do tego montowane źródła światła, które można dodawać i przekręcać tak, żeby świeciły w odpowiednią stronę. Tym razem mam coś innego, coś bardziej mobilnego i nie wymagającego remontu. Wtedy jak musiałem akurat zrobić lekki remont, żeby w ogóle tę szynę zamontować. Tym razem mam coś, co jest dużo mniej problematyczne i mam nadzieję, że Wam się spodoba, no i mnie również. Otwórzmy tę paczkę. Póki co jeszcze nie widać. Ha. Dobra. Zaczynamy. Może zrobię tak i pokażę Wam, co do mnie przyszło. To też jest lampa od Verticany, tyle że ona nie wymaga szyny. Jest już z przedłużaczem, znaczy z zasilaczem tak naprawdę. On ma 2 metry i system mocowania jest taki fajny, że można sobie tutaj tym pokrętłem regulować i przyczepić na przykład do stołu. No akurat do stołu to może nie ma sensu, ale generalnie za chwilę przekonamy się, jakie są tego zastosowania. Natomiast jeśli chodzi o to, co mamy tutaj, to informacje są następujące. Maksymalna moc źródła światła to jest 60 W, gniazdo 27, E27, no i długość tego przewodu to są 2 metry. Jeśli chodzi o kolor, to mamy kolor czarny, ale myślę, że nie powinien on być problematyczny. Kurczę, całkiem to jest takie porządne. Powiem Wam, że jak zobaczyłem to początkowo, to nie wiedziałem, jak to będzie wyglądać, ale to jest metalowe. To nie jest taka plastikowa zabawka, bubel chiński, tylko jest to metalowe i porządne. Takie, że Raczej nie powinno się nic dziać z tym. Generalnie też mając już doświadczenie z Verticaną, mogę Wam powiedzieć, że te poprzednie lampy stosuję nieprzerwanie od 2 lat niemal i nie miałem żadnych problemów z tymi lampami, w sensie nie było żadnych awarii. Te żarówki, które tam są, działają cały czas bez zarzutów, bo no niestety nie o wszystkich tych urządzeniach oświetlających można tak powiedzieć. Mam dużo różnych lamp i no niektóre już musiałem wymienić po 2 latach, to już absolutnie się tego domagało, nie dość, że słabo świeciły, to często pojawiały się jakieś problemy z, no nie wiem, z tymi zasilaczami, z tym źródłem światła, albo się ledy paliły, albo coś się paliły zasilacze. No w tej chwili też jeszcze czekam na jakieś tam właśnie zamienne lampy, które spaliły mi się, a teraz no czekam już od tygodnia na paczkę, bo jednak sprzedawca niepoważny nie miał na stanie, <laughs> ale kasę wziął. Tutaj mamy drugi rodzaj tych lamp, bo jak widzicie mamy dwa różne. Ta jest z takim pokrętłem, można to przyczepić tak jak, ja wiem, i madłem złapać. A tutaj mamy klips, ale to nie jest taki plastikowy klips, tylko to jest też naprawdę mocne. Słuchajcie, nie spodziewałem się, że to będzie aż takie pancerne. To jest naprawdę mega mocne i no bardzo dobrze, bo to samo w sobie trochę waży, więc nie chciałbym na jakimś plastikowym gównie tego wieszać, żeby po prostu nie spadło i nie zniszczyło roślin i siebie. No bo to też nie jest rzecz, która kosztuje 5 zł. Te lampy nie są najtańsze, ale też są wysokiej jakości, jak widać, bo powiem Wam, że początkowo jak spojrzałem na te lampy i spojrzałem na ich cenę, to pomyślałem, że kurczę, nie są one najtańsze, ale teraz jak na nie patrzę, to widzę, że jednak ta cena też nie wynika z niczego i że jest to ściśle związane z jakością, jaką Verticana ma. Tutaj, jak widzicie, jest jeszcze taki kulkowy też zawias, który można odkręcić, bo chodzi o to, że chyba jakoś można. Ja nie jestem aż taki kurde sprytny. Chodzi o to, że to się jakoś... Aha, bo to się tak obraca, widzicie. Chodzi o to, że można sobie tę lampę pod odpowiednim kątem usztywnić, tak żeby świeciła tam dokładnie, gdzie chcemy. Będziemy to testować w domu. Przetestuję to w kilku miejscach, ale mam tych lamp aż 3. Super. Świetnie. W ogóle bardzo dziękuję Verticanie za to, że znowu wspierają mój kanał poprzez taką współpracę, bo zdecydowałem się na współpracę z nimi dlatego, że są firmą, która jest gwarantem dobrej jakości i po prostu przekonałem się już wcześniej, że ich lampy są fajne i że naprawdę Są porządne, wytrzymałe, zresztą po Waszych komentarzach, po tym jak sami kupowaliście, też wiem, że również byliście zadowoleni z tego systemu szynowego. Więc mam nadzieję, że ten również Wam się spodoba i przypadnie Wam do gustu. Oczywiście lampa nie byłaby funkcjonalna, gdyby nie miała żarówki. I tutaj mamy do tego dostosowane żarówki. Żarówki od Verticany są szczególne, dlatego że one są bardzo mocne, bo one mają 35 watów. To jest naprawdę mocna żarówka. To nie jest jak 35 watów, tak jak piszą na LEDach, tylko to jest 35 watów, co trzeba mieć na uwadze. Naprawdę te żarówki są mocne. Tutaj są specjalne soczewki, które sprawiają, że światło generowane przez tę żarówkę dociera w odpowiedniej ilości do roślin z odpowiednim jakby natężeniem. Zobaczcie, tutaj na stronie Verticany jest wszystko bardzo dokładnie wyjaśnione, bo chodzi o to, że im większy kąt rozproszenia tego światła, tym mniejsza odległość od źródła światła do roślin. Dlatego przy soczewce 80 stopni mamy odległość od roślin tylko 1 metr. Ale przy soczewce 15 stopni mamy już 5 metrów, czyli naprawdę z daleka można oświetlać rośliny. Pomiędzy jest też 2,5 metra przy soczewce 45 oraz 3,5 metra przy soczewce 25 stopni. Trzeba brać pod uwagę to, że to światło, jeżeli jest naprawdę ta soczewka niższego stopnia, to ono jest takim snopem światła, takim trochę jak na scenie, ale oświetla każda z tych żarówek powierzchnię do 1 metra kwadratowego. Więc chodzi o to, że jeżeli macie rośliny naprawdę daleko, to lepiej wybrać taką, która jest na 5 metrów albo na 3,5 metra, a nie wybierać tej metrowej, dlatego że to światło będzie rozproszone wcześniej i będzie świeciło w powietrze puste, a nie na rośliny. Lepiej wybrać taką, która jest rzeczywiście w dobrej odległości od źródła światła do roślin, tak żeby maksymalnie wykorzystać potencjał tych wszystkich watów. Ja poprosiłem o dwumetrowe, czyli pośrednie. Żeby wygodnie zamocować żarówkę w tych lampach, najlepiej jest odkręcić ten metal. Właśnie się o tym przekonałem, <laughs> inaczej jest trudno, więc zróbmy to właściwie. No i wkręcamy gwint E27, czyli taka większa żarówka. Jeśli chodzi o te lampy, to też pytałem specjalnie Verticanę, czy można w tych lampach zastosować jakieś inne źródła światła, jeżeli już jakieś macie na przykład i chcielibyście je zastosować gdzieś w innym miejscu, gdzie wcześniej nie mogliście, bo nie mieliście jak tego źródła światła zamocować sensownie, no to jeżeli byście chcieli, to jak najbardziej można też zastosować tutaj inne źródło światła. Natomiast, no wiadomo, producent zaleca to swoje, które jest dobre i jest przetestowane. Poza tym ma całe spektrum tak naprawdę kolorów, które są w środku. O tym wszystkim możecie przeczytać u nich na stronie verticana.com, ale też możecie się tego dowiedzieć z moich filmów, które już wcześniej publikowałem na kanale. Zrobię specjalną playlistę Verticana, więc możecie wtedy obejrzeć po tym filmie również ten o tym systemie szynowym oraz moją recenzję, którą nagrywałem już po jakimś czasie użytkowania tego systemu szynowego, bo żarówki, które są tutaj, są takie jak tam, więc one się nie różnią niczym z tego co wiem, dlatego myślę, że nie powinno być żadnej różnicy. Mam przedłużacz, więc chwila prawdy. Czy zadziała? Zadziała. Dobra. Ho, ho. Teraz Was porażę. Widać tę moc? Ja ją nawet słyszę. W tym systemie jest wentylator. Może będzie go słychać? To chodzi jak taki bardzo cichy wiatrak w komputerze, w laptopie. No jak tak tutaj przyłożyłem głowę, to słyszę, ale Włodek siedzi 2 metry ode mnie i już tego nie słyszy wcale. Jak widzicie, tutaj są czerwone diody, niebieskie i białe. Jest tutaj to białe, ciepłe i zimne światło. I w związku z tym rośliny dostają naprawdę wszystko, czego potrzebują. <laughs> Tak nie róbcie jak ja, bo to nie jest mądre. Generalnie myślę, że wszystko o tym świetle już powiedziałem poprzednio, natomiast chciałem podkreślić, że ono jest, jak widzicie, w taki sposób świeci, w sensie ten kolor jest biały, natomiast ma takie troszeczkę na krawędziach tego punktu oświetlanego są takie troszeczkę kolorowe przebłyski, w sensie jak gdzieś tam odbija się jakiś cień, coś, to wtedy to trochę bywa kolorowe, natomiast samo światło, tak jak się patrzy, to jest normalne i nie jest męczące dla oczu. Mam to zamontowane na stałe w pokoju gościnnym. O, może tutaj teraz na mojej dłoni widać trochę ten kolor. Poświecimy jeszcze, no może za mną, <laughs> dlatego że no, Włodek mówi, że bardzo mocno to świeci. Ja widzę odbicie tylko w ekranie telewizora, dlatego nie do końca wiem, jak to wygląda w kamerze. Ale jak widzicie, to światło wygląda tak i będę nim doświetlał rośliny. Verticana odezwała się do mnie w idealnym momencie, dlatego że w tej chwili ja już bardzo widzę, jak rośliny zaczynają cierpieć z powodu krótkiego dnia. Wiadomo, że w naszej szerokości geograficznej niestety długość dnia się zmienia bardzo gwałtownie.
Gwałtownie, może nie gwałtownie, a drastycznie. I tak jak mamy bardzo długi dzień latem, tak zimą mamy dzień bardzo krótki. Nagrywam to po 19 w domu, jest kompletnie ciemno. Gdyby nie lampy, które mam do doświetlania roślin, to bylibyśmy tu w kompletnej ciemności. Ja bardzo tego nie lubię, więc bardzo doceniam to, że z użyciem tego sztucznego światła wydłużam sobie pozornie dzień i ja się z tym czuję lepiej, ale rośliny również. Dlatego widzę to, jak rośliny, które nie są doświetlane, które nie mają wydłużonego dnia, zaczynają już niestety wchodzić w okres spoczynku. Widzę, jak zaczynają zasuszać liście, zrzucają co niektóre, zwłaszcza alokazje, fikusy, rośliny, które lubią dużo słońca. Teraz zimą niestety nie są szczęśliwe. Teraz zimą, ja już mówię teraz zimą, jest jeszcze jesień, ale już niestety zaczął śnieg padać na wschodzie Polski, więc już powoli wchodzimy w zimę. Dlatego musimy szybko działać i póki jeszcze nie stała się taka tragedia tym roślinom, można zacząć działać i pomagać im. Ja tutaj miałem w salonie wcześniej, w poprzednich sezonach miałem takie lampy, które wisiały, ale to była taka lampa na przykład 100-watowa, taka bomba wisząca z sufitu, bomba, która bałem się, że kiedyś się urwie razem z sufitem, bo to waży parę kilo. To była taka lampa przemysłowa do oświetlania hal, więc to też nie było światło specjalnie dostosowane do potrzeb roślin. Plus był taki, że doświetlaliśmy chodnik pod budynkiem, gdzie nie było lamp. No ale teraz już mamy latarnię na ulicy i nie musimy doświetlać chodnika, a ta lampa 100-watowa to naprawdę była bomba pieniędzy za to, żeby ona świeciła. W dodatku nie oświetlała aż tak dużej powierzchni roślin, co ostatecznie stwierdziłem, że nie ma sensu dla nas, bo po prostu rośliny, które doświetlała, nie były na tyle cenne, żebym chciał wydawać tyle pieniędzy na oświetlanie ich i tak dalej. W tej chwili mam tutaj 35-watowe żarówy, które widzicie, jak dają. Masakra, bardzo są mocne i one spokojnie taką powierzchnię, jak wtedy ta 100-watowa tutaj oświetlą. Tyle, że będę je montował w inny sposób, zobaczymy, zaraz będę to testował, dlatego że dopiero teraz otworzyłem tę paczkę, już nie mogłem się doczekać, bo jestem bardzo ciekaw, jak to wszystko się sprawdzi w praktyce tutaj. Ale chciałem zauważyć, że naprawdę wszystko tutaj jest porządne. Zobaczcie, jaki jest kabel gruby, jak do żelazka, nie jak do jakiejś tam lampeczki za 20 zł. Jest też psztyczek, można włączać, wyłączać, więc jest to bardzo wygodne, bo nie trzeba za każdym razem wyciągać z gniazdka, zwłaszcza jak się używa tego codziennie i na przykład nie ma się wyłącznika czasowego. I jeszcze jedna rzecz, którą chciałem powiedzieć, to to, że te 35 watów w tym wypadku to jest światło, które jest dostosowane do potrzeb roślin. To nie jest światło dla nas optymalne, chociaż tutaj ono nie jest absolutnie uciążliwe, tak jak w niektórych tych lampach Grow, gdzie są po prostu czerwone i niebieskie diody i to wszystko jest jak Wiecie, w agencji fioletowo-różowe. Tutaj światło jest ok, jest przyjemne, jest naprawdę normalne do przebywania, nieuciążliwe. Ja zamierzam doświetlać tymi lampami parapety, dlatego że tam akurat no, wydawałoby się, że to jest odpowiednie miejsce, żeby rośliny były, ale ja mam rośliny, które potrzebują dosyć dużo światła i tak już pozbyłem się wielu roślin, ale no, te, które mam, chciałbym, żeby rosły dobrze i dlatego muszę im trochę tego światła zapewnić. W tej chwili dzień jest już bardzo krótki, my mamy i tak dobrze, bo mamy okna zachodnie, więc ten dzień stosunkowo i tak nie jest najgorszy, ale mamy też okno wschodnie i tam już widzę w ogóle masakrę, bo dzień jest krótki, późno się zaczyna, jeszcze akurat my mamy taki budynek, że mamy taką trochę studnię, nie studnię, podwórko takie, że inne budynki jeszcze rzucają też cień na nasze okna, więc naprawdę dużo światła tam nie wpada. Dlatego poza oświetleniem tutaj dwóch okien w salonie planuję trzecią lampę powiesić w kuchni i zobaczyć, jak tam się sprawdzi, dlatego że w kuchni mamy okno południowe, gdzie by się wydawało, że jest super, optymalnie, najlepiej, jak może być, zwłaszcza zimą, kiedy jakby wiecie, no to światło jest tam stosunkowo długo, ale niestety, tak jak powiedziałem, nasze okna od wschodu i od południa właśnie są w tej części budynku na podwórko, gdzie są inne budynki, przez co tak naprawdę kuchnia jest jednym z najciemniejszych miejsc w naszym domu. I no niestety nic na to nie jestem w stanie poradzić, mogę tylko trochę doświetlić te rośliny. W dodatku jeszcze zamontowałem taką folię, jak ona się nazywa, statyczną, która jest przyczepiana do szyby mleczną, dlatego że no, chcę trochę prywatności jednak mieć w tej kuchni, a tak to wszyscy tam zaglądali, więc mam część okna oddzieloną właśnie taką folią i to optycznie wydaje się, że nie przeszkadza tak bardzo, bo ta folia jest biała, mleczna i to światło na niej się jakby rozbija, więc wydaje się, że jest tak wręcz na biało podświetlona ta kuchnia, ale jednak patrząc na rośliny widzę, że trochę tego światła im to zabrało, więc tym bardziej jeszcze w tym sezonie teraz właśnie pierwsza zima przyjdzie, kiedy będzie nie dość, że ta folia, no to wiadomo, jeszcze krótki dzień i mam nadzieję, że takie oświetlenie dodatkowe też sprawi, że tym roślinom po prostu będzie lepiej. Już w tej chwili widzę, jak pachira zaczyna żółknąć, jak łosierogi zrzuciły ileś liści, bo po prostu dzień się skraca. Poza tym no tam naprawdę jest ciemno w tej kuchni, więc mam nadzieję, że dzięki tej lampie będzie tym roślinkom trochę lepiej. Zobaczymy, przetestujemy to za chwilę. Tak jak powiedziałem, ja mam tutaj te żarówki dwumetrowe, w sensie z soczewkami.
Z soczewkami dostosowanymi do oświetlania roślin w odległości 2 metrów. Ale jeżeli macie rośliny, które chcielibyście doświetlać z większej odległości, to są jeszcze te soczewki na 5 metrów. I wtedy rzeczywiście może być to źródło światła oddalone znacznie od roślin, dlatego że ja po prostu widzę tutaj u siebie, jak mam zamontowane w tamtym pokoju gościnnym różne te źródła światła i widzę, że rzeczywiście to, które ma tę największą odległość od źródła światła do roślin, jest takie bardzo skupione. Wiecie, to jest tak jak takie światło sceniczne, które idzie prosto i tam oświetla, ale po drodze za dużo się nie rozchodzi. Dlatego ono jest wydajne, dlatego ma to sens, ale z drugiej strony te rośliny, które są bliżej, nie będą tak fajnie oświetlone. Dlatego jeżeli rzeczywiście macie więcej niż te 2-3 metry od źródła światła, to jest sens, żeby pomyśleć o tym 5-metrowym. Jeżeli mniej, to raczej ten dwumetrowy, ta dwumetrowa soczewka wystarczy i będzie naprawdę mocno świecić. Jak widzieliście przed chwilą, te lampy to nie są żarty, to nie są takie ledziki, jak można kupić w markecie budowlanym kilkuwatowe. To jest naprawdę moc. No i dzięki temu, że ten wentylatorek tutaj jest zamontowany, to te żarówki się nie przegrzewają. Myślę, że w tym też jest jakby tajemnica tego, że nic się z nimi nie dzieje, że one się nie przepalają, nie przegrzewają. Myślę, że to właśnie wynika z tego, że jest ten system dodatkowego chłodzenia, że to chłodzenie nie jest tylko takie pasywne przez to, że to jest metalowe, ale jest aktywne przez ten wiatrak, a jednak taka żarówka się naprawdę grzeje. A ta 100-watowa, którą ja miałem wcześniej, to naprawdę, słuchajcie, to była taka temperatura, jak się tego dotknęło i nawet w pobliżu to było naprawdę bardzo ciepłe. Więc taka 35-watowa to też nie jest, to nie są przelewki. Słuchajcie, jedna rzecz, bo właśnie się zreflektowałem, że gadam głupoty odnośnie tego chłodzenia. To chłodzenie aktywne jest w żarówce, nie w oprawce. Tutaj nawet na opakowaniu żarówki jest napisane Active Cooling, czyli aktywne chłodzenie. Słuchając tego rzeczywiście słychać, że to tutaj się chłodzi, a nie tutaj. Jeśli chodzi o ceny tych żarówek, to jest 35-watowa żarówka z chłodzeniem. I powiem Wam, że jak teraz zobaczyłem, ile kosztuje taka 18-watowa belka LEDowa, którą musiałem odkupić sobie do witrynki, to naprawdę byłem w szoku, bo zapłaciłem za nią sto kilkadziesiąt złotych, a to jest naprawdę dużo mniejsza moc i dużo gorsza jakość, dlatego że po prostu wiem, jak mi się to paliło i nadal mi się psuje, ale po prostu no nie znalazłem jeszcze niczego sensownego, a jak będę wymieniał, to będę wymieniał cały komplet w całej witrynce, a nie pojedynczo, bo po prostu kolor światła mi się nie będzie zgadzał. Dlatego odkupiłem sobie takie, jak było, no ale cena mnie zaszokowała, dlatego to jest kilka razy mocniejsze i w dodatku ma takie sensowne chłodzenie. No dobra, dosyć już tego gadania. Tak jak powiedziałem wcześniej, więcej na temat tych lamp i w ogóle systemu Verticana możecie zobaczyć u mnie na pozostałych filmach w playliście Verticana. A teraz przejdźmy do testów. W związku z tym, że ja mam wysokie mieszkanie w kamienicy i mam podwójne okna, to postanowiłem wykorzystać górną klamkę do zamontowania tego klipsa. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Sam nie wiem. To będzie eksperyment. W ogóle jak ja tam wejdę, to też jest zagadka na razie. Sprawdźmy to. Wow. Teraz zgasiłem w witrynce światło, żeby ono nie przeszkadzało jakby w tym odbiorze tego tutaj. No i wygląda, jakby był dzień. Super. Jeszcze sobie to zaraz poprawię, tak żeby bardziej świeciło jeszcze w dół, ale no widzę w tym potencjał. Tutaj mamy tę drugą lampę, która ma to imadło jakby i tutaj system kręcenia jest trochę inny i jest do tego potrzebny kluczyk. Ja chciałem przed chwilą, już testowałem to i się okazało, że kąt nie jest odpowiedni, dlatego muszę sobie to dostosować i dokręcić. Ale dobra, najpierw to zamocujemy. O, myślę, że tak będzie odpowiednio, bo zależy nam na tym, żeby doświetlić te rośliny, które są tutaj na parapecie. Nie wiem, jak widać ten snop światła, bo akurat może ja przejmę to na chwilę. Więc teraz to wygląda w ten sposób i doświetla to tę powierzchnię tutaj. Zależy mi na tym, żeby tutaj właśnie trochę doświetlić, dlatego że ten kąt jest ciemny i nie za bardzo tutaj też rośliny mają więcej światła. Dlatego no niektóre specjalnie tu stawiam, ale teraz w okresie zimowym niestety nie jest to optymalne. Tutaj w kuchni jest trochę inna sytuacja, dlatego że odległość od klamki do roślin jest zbyt mała i musiałem to jednak zamontować na haczyku, na którym normalnie wiszą rośliny, a tak to wisiała gwiazda świąteczna papierowa. No i tak to wygląda z tym podświetleniem. Muszę trochę wyregulować te Tę żarówkę, tak żeby świeciła bardziej w tę stronę niż na ulicę, a raczej na podwórko. No i mam nadzieję, że mimo tego, że jednak już przyszła poważna jesień, to jakoś damy radę i przetrwamy. To jest 35 watów, więc naprawdę jest tutaj jasno. Nawet myślę, że z użyciem tej lampy nie będę musiał za dużo światła zapalać w kuchni, chyba że będę chciał sobie oświetlić coś poza blatami jeszcze. Wracam do Was po 24 godzinach, bo jest już kolejny dzień i chciałem Wam powiedzieć, że używamy tych lamp i mam kilka obserwacji. Po pierwsze, teraz pomieszczenie oświetlamy tylko tymi lampami Verticana plus tym małym regalikiem, który tam stoi w rogu, ale on za bardzo na boki nie świeci, więc widzicie, jak to światło wygląda normalnie, bez żadnych innych świateł, które mogą się mieszać i zmieniać ten odbiór. Widać tutaj miejscami, tam gdzie zdarzają się jakieś cienie, że jest taki czasami jakiś inny odcień przy cieniu, jakiś na przykład fiolet albo róż, albo niebieski, ale poza tym jest bardzo przyjemne to światło i nie jest też rażące. Wiecie, czasami jest tak, że wkręci się żarówkę w oprawkę i ona strasznie razi. Przy tych oprawach te soczewki działają w ten sposób, że rozpraszają światło tylko pod małym określonym kątem. Dlatego jak się patrzy, nawet wchodząc teraz w kuchni, jak się wchodzi do domu, to to światło nie razi w oczy, bo ono pada w dół, a nie na boki. No i co poza tym? Poza tym chciałem powiedzieć, że jeszcze cały czas będziemy eksperymentować z tymi miejscami, gdzie chcemy przymocować oprawy, chociaż wydaje mi się, że te, które wybrałem, są optymalne, ale jeszcze nie wiem, będę to dalej sprawdzał. Dla tych, którzy oglądają do końca, mam dobrą wiadomość. Otóż we współpracy z Verticaną mam dla Was kod rabatowy na 20% na wszystko na stronie verticana.com. Ta promocja obowiązuje do końca roku, więc jeżeli chcecie coś sobie kupić albo na przykład kupić komuś jakiś fajny prezent na święta, komuś, kto kocha rośliny, to również da radę. Jeżeli będziecie chcieli skorzystać z tego rabatu, to przy zakupie na stronie verticana.com użyjcie kodu MAREK-20-verticana, wszystko drukowanymi. Napiszę to na ekranie, napiszę to również w opisie filmu. No dobra, i to tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że był dla Was interesujący. Ja jestem zadowolony z tych nowych lamp i będę ich używał. Jestem ciekaw, czy Wy używacie Verticany, jakie macie odczucia i czy planujecie kupować w tym sezonie grzewczym jakieś oświetlenie dla roślin, dlatego że no najwyższa pora, jeżeli chcecie się na to decydować. No dobra, przypominam o playliście Verticana, która już teraz będzie na kanale i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.